Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym pokazie Ludwisia w edukacji. Tak, w eduakcji. Przepraszam. Jest ogromny stres. Za chwilę zobaczą Państwo fantastyczne przedstawienie pod tytułem Podróż Baltazara Gąbki. Także zapraszamy serdecznie. Prosimy o trzymanie kciuków. Nasi młodzi aktorzy już stoją w kulisach i czekają, żeby móc Państwu wszystko pokazać. Drodzy panowie, moi kochani współpracownicy, czy macie ochotę coś powiedzieć Państwu?
Życzymy miłego odbioru.
Zapraszamy serdecznie na przedstawienie.
Zapraszamy.
A cóż to za bzdury? Ja kogoś straszę? Kiedyś może, ale teraz już nie. To stara piosenka.
Dzień dobry, smoku i pani smoczyco.
Witajcie!
Mamy sprawę.
Chodzi o uczonego Baltazara Gąbkę.
A co z nim?
Zaginął w krainie deszczowców.
I do dziś nie wrócił. Oj, niedobrze.
Niedobrze.
Niedobrze. Strasznie wręcz. Chcielibyśmy, byście go odnaleźli. Dlaczego my? Jesteśmy już starzy.
Mów za siebie.
I nam się nie chce. Nie mów tak.
Jesteście smokami. Wy jesteście nieśmiertelni.
Zrobiłem się smakoszem i lubię to, co robi moja kochana pani smoczyca.
Przydzielimy wam kucharza. Cześć, pani Smoczyca, mogę odpocząć od gotowania.
Bartoli i Bartłomiej, herbu zielona pietruszka, mamma mia, do usług.
Wodzę? Nie.
To kiedy?
Później.
Kiedy?
Dużo później.
A mogę iść ze smokiem?
Raczej nie, bo cię zje.
Haha, nabrał się. To jak? Pojedziemy w drogę.
Karamba!
A fe! Już dawno nie jadłem takich rzeczy! No właśnie, to są pomówienia. W Krakowie, drodzy przyjaciele, mieszka smok weganin w jamie pod Wawelem. Zamiast owoce, groszek i buraki, uwielbiam fasolkę, grzyby i ziemniaki. No tak lepiej!
O wiele lepiej, mamma mia!
Uff.
A co to ma znaczyć?
A jak myślisz?
Czyżbyś przypuszczał, że jesteśmy grupą autostopowiczów?
Uhaha! Może wyglądamy na takich? Jesteśmy przeciwnikami tradycji. O ile miałeś czas nas policzyć, wiesz, że jest nas kilku? A przecież każde dziecko wie, że powinno nas być 12. My zwalczamy stare tradycje.
Dlatego, aby udowodnić naszą wrogość wobec tradycji.
Zapraszamy Was na drugie śniadanie.
Co o tym sądzicie?
Myślę, że to doskonały pomysł.
Czas już na drugie śniadanie.
Świeże truskawki i mrożoną śmietanę. I lody owocowe.
Uwielbiam mrożoną śmietanę.
Krzywonosie, zawołaj mi się. Niech zaśpiewają naszym przyjaciołom piękną pieśń. Misie! Misiaczki! Misiunie!
I ma pusty brzuszek, nie jadł jeszcze dziś śniadania, mały łakom brzuszek. Misio miam, miam, misio miam, miam. I ma pusty brzuszek, misio miam, miam, misio miam, miam. Mały łakom brzuszek. Raz, dwa, trzy, zjedz śniadanie i ty! Doskonała pieśń. Ale teraz musimy już ruszać.
Chwileczkę. Jesteśmy wszak antyzbójami. Weźcie od nas worek pieniędzy.
Dziękujemy, ale mamy wystarczająco dużo pieniędzy.
Bo się pogniewamy. Musicie je wziąć. Albo was uwięzimy.
Dobrze, weźmiemy te pieniądze.
I rozdamy potrzebującym.
Ja je poniosę.
Róbcie z nimi, co chcecie. Pa, szerokiej drogi.
Karamba! Znów się spóźniłem, a nie to! Ko, dlaczego płaczesz? Co się stało? Opowiedz mi o tym, ko. Hi, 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 co się stało? Nie, pośmieję się z tego razem. Hi, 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 hi. Ej, ej, co jest? Co jest? A może będziemy udawać, że nic się nie stało, co? No nie, nie martw się. Chodź, porobimy porządki. Od razu smutki ci przejdą. Trzeba się wyszukać. Smutno ci? Chodź, kogoś kopniemy albo coś zepsujemy. Od razu humorek ci się poprawi.
Cześć, jestem Baltazar Gąbka. Nic nie musisz mówić. Posiedzę tu obok, jeśli pozwolisz.
Chciałem iść z nimi, ale nie poczekali na mnie. Jest mi smutno. Jestem zły! Aaaa! <laughs> Dziękuję, że zostałem.
Nie ma sprawy.
Zdaje się, że oni ciebie szukają.
Chyba tak. Lepiej wracajmy do domu. Chodź, Bob. Nie wiem, gdzie on może być. Dostałem kataru i mam wszystkiego dość.
To 100 tysięcy połamanych łyżeczek
Mamma mia! Panowie, w sumie nie wykonywaliśmy swoje zadanie. Nie, nikt go nie widział. Fiasko, totalne fiasko.
Mamma mia!
Cześć! To jeszcze nie twoje wejście. Przyjdź później.
Przyprowadziłem wam kogoś. Do 100 000 zdziwionych delfinów, to przecież
Baltazar Gąbka
i Bob SpongeBob. W gąbkach mi się myli.
Odkryłem nowy gatunek ptaków, a także znalazłem nowego gąbkowego przyjaciela. Ale teraz już wracajmy, za długo nie było mnie w domu. Całe szczęście! Mam ochotę na kogoś mogę z 50 jaj!
Do 100 000 szczęśliwych kur, to da się zrobić. Karamba!
Koniec bajki i bąbel to nie słuchał, ten trąba dziecior kiwnęło się i skończyło się!
Dziękujemy bardzo! Dziękujemy bardzo. Zapraszam na scenę dyrektora naszego teatru, pana Rafała Balawejdera.
Brawo dla dzieciaków, brawo! Jeszcze raz gorące brawa. Ogromne brawa! Ogromnie dziękujemy i gratulujemy wszystkim, którzy tutaj występowali. Nie widzieliście rodziców, bo tak to jest właśnie w teatrze, że jak się występuje na scenie, to jak się zapalą tutaj reflektory i zgaśnie widownia, to te dzieciaki nic nie widziały, więc Państwo tam bardzo życzliwie im machały, natomiast one musiały się skupić tutaj na pracy scenicznej, którą wydaje mi się zrobiły doskonale w tym niedługim czasie.
Ja chciałbym także powiedzieć o źródle tego projektu, ponieważ to już druga edycja Ludwisia w eduAKCJI, bo tak nazywa się ten projekt i on tym razem jest przeznaczony specjalnie właśnie dla przedszkolaków. Wcześniejsza edycja była dla uczniów ze szkół podstawowych, natomiast my pomyśleliśmy, że mając taki doskonały tutaj zespół zarówno aktorski, techniczny, plastyczny, możemy się podzielić z Państwem tymi zasobami. Po drugie, takie głosy o chęci współpracy dobiegają także regularnie właśnie ze środowisk przedszkolnych, więc postanowiliśmy pomóc. Ale trzecia i najważniejsza sprawa, i o tym to już powtarzam tutaj regularnie, to jest to, że chcieliśmy dzieciakom, które ostatnie lata mają dosyć trudne, bo i ta pandemia, i teraz czas konfliktu, wojny na Ukrainie nie pozwala nam dosyć spokojnie żyć, więc chcieliśmy je zaangażować właśnie w zabawę, współpracę, po to, żeby mogły się bardzo fajnie rozwijać i wydaje mi się, że dzisiaj się to bardzo dobrze udało. I jeszcze raz ogromne brawa dla Was. Zapraszam tutaj do nas panią dyrektor, panią Małgorzatę Mazur, bo wręczymy teraz dyplom przedszkola partnerskiego.
Kochani, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Witam szanownych gości, rodziców i najbliższych członków rodzin naszych przedszkolaków. Gratuluję Wam. To jest kolejny występ, gdzie pokazaliście swoje talenty, umiejętności teatralne, muzyczne, plastyczne. I to jest taka dzisiaj wisienka na torcie. Dziękuję współpracownikom, dziękuję pracownikom teatru, dziękuję panu dyrektorowi. Rodzice nie widzieli całego zaplecza. To, co dzisiaj się wydarzyło, to jest taki finał, ale dzieci brały udział cały czas w atrakcyjnych zajęciach i to jest ważne, cały projekt. Finał oczywiście możecie Państwo zobaczyć efekty, natomiast dzieci świetnie bawią się, cieszą się, kiedy przychodzą do nas goście, kiedy dzieje się coś ciekawego, coś innego i uczą się od innych. Myślę, że bardzo szybko uczą się od innych. Także dziękujemy, cieszymy się, że udało nam się dostać do tego projektu i mam nadzieję, że jeszcze będą jakieś inicjatywy, gdzie będziemy mogli współpracować. Gratuluję, wielkie brawa jeszcze dla Was i dla
I teraz chciałbym uprzejmie przeczytać wszystkich uczestników. Usiądźcie sobie proszę, żebyście trochę odpoczęli po tym wysiłku, który was przed chwileczką spotkał. Te dzieci.